Dzień dobry, Szanowni Państwo. Chciałbym powitać na briefingu prasowym z okazji konferencji Wielkopolski Klimat, czyli dobre praktyki dla środowiska. Jestem dzisiaj wspólnie z panem prezydentem Pawłem Adamowym, prezydentem Konina i dzięki gościnności możemy rozmawiać dzisiaj właśnie o najlepszych praktykach, najlepszych inwestycjach, które w Wielkopolsce były realizowane bądź są realizowane. Ta konferencja jest cyklem projektu, który realizujemy w ramach doradztwa energetycznego. To projekt, który ma pokazywać i wspierać transformację energetyczną oraz adaptację do zmian klimatu. Dzisiaj na pewno nie zabraknie ciekawych tematów związanych z transformacją energetyczną, z przeciwdziałaniem skutków suszy, z odnawialnymi źródłami energii. To są główne takie tematy, które będą pojawiały się na, na dzisiejszej konferencji. Chcemy wymieniać się dobrymi praktykami po to, żeby inni mogli korzystać z tych doświadczeń, czy to samorządów, czy prywatnych firm, które realizują różnego rodzaju inwestycje dla poprawy środowiska, po to, żeby korzystając z tych dobrych praktyk unikać błędów, czy też korzystać i, i wspierać innych, żeby mogli realizować kolejne inwestycje. Dzięki uprzejmości władz Konina jesteśmy w tym miejscu, za co bardzo dziękujemy. I w tej chwili oddam może głos panu prezydentowi. Panie prezydencie.
Jest nam niezmiernie miło gościć dzisiaj pana Rafała Ratajczaka, prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska ze współpracownikami właśnie tutaj w Koninie, gdzie rzeczywiście będzie, do, będzie jest zorganizowana konferencja pokazująca pewne działania w tym zakresie. No Konin, aglomeracja konińska jest na pewno liderem transformacji energetycznej w naszym kraju, a myślę, że Wielkopolska Wschodnia jest też jednym z liderów, głównych liderów transformacji energetycznej w ogóle w Europie, bo tutaj te rzeczy dzieją się bardzo szybko. One są też trudne społecznie i gospodarczo, ale też jest to okazja do pewnych nowych wyzwań, nowych kierunków. I w tej całej transformacji Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska jest naszym stałym partnerem i to nie tylko takim partnerem na zasadzie przekazywania środków finansowych, ale też partnerem merytorycznym, partnerem doradczym w tym zakresie. Na pewno takie obszary, gdzie tutaj nasze samorządy korzystają z tej oferty, no to to jest kwestia czystego powietrza, kwestia transformacji, termomodernizacji, kwestia zielono-niebieskiej infrastruktury, Kwestia usuwania azbestu, co też jest ważne dla powiatu konińskiego, ale oprócz tych takich aspektów twardych, jeżeli chodzi o twarde inwestycje, nie, nieodzownym elementem jest także tutaj kwestia zmieniania świadomości i mentalności naszych mieszkańców, szczególnie też młodych ludzi, chociaż jeżeli chodzi o młodych ludzi, to mam przeświadczenie, że, że oni często mają tą wiedzę większą i tą świadomość większą czasami niż, niż my dorośli. Ale tutaj mówię o tej edukacji ekologicznej, na którą też fundusz daje pieniądze na, na realizację różnych projektów, za co też dziękujemy. Także ta współpraca na pewno doty, dotychczas się odbywała i też dziękujemy za tą otwartość, dostosowanie tej oferty na bieżąco do potrzeb też naszego subregionu.
Jeszcze dodam tylko, samorządy są takim naturalnym partnerem Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, bo realizujemy wiele wspólnych wyzwań i realizujemy je dla społeczeństwa. My identyfikujemy oprócz takiego strategicznego obszaru, którym jest bezpieczeństwo takie nasze związane z obronnością, dwa filary, które, które będziemy mocno wspierać. Tym pierwszym filarem jest transformacja energetyczna, szeroko pojęta, a drugim, jeżeli chodzi o nasz region, to przeciwdziałanie skutkom suszy. Wielkopolska jest dotknięta szczególnie suszą. Jesteśmy regionem rolniczym, który produkuje, jest jednym, jesteśmy z jednym z większych producentów, jeżeli chodzi o żywność, dlatego zasoby wodne, one są nam niezbędnie potrzebne do, do tej produkcji i współpraca właśnie w przeciwdziałaniu skutkom suszy, łącznie z samorządami, z rolnictwem, jest dla nas kluczowa na kolejne lata. I też z naszej strony będzie wsparcie kierunkowe tych, tego obszaru, zarówno na poziomie finansowym, ale też merytorycznym, edukacyjnym, bo dotyczy to tak naprawdę każdego z nas. My poprzez swoje codzienne nawyki, wykonywane czynności możemy również wpływać na to, żeby ograniczać na przykład zużywanie wody.
Są to kwestie dotyczące termomodernizacji zarówno budynków użyteczności publicznej, jak i budynków komunalnych. Są to na pewno, jest to na pewno rozwój transportu publicznego w kierunku zeroemisyjnego, czyli autobusy elektryczne, wodorowe, infrastruktura towarzysząca też tym autobusom elektrycznym i wodorowym. Dzisiaj też będziemy to przedstawiać na, na konferencji. Na pewno jest to wzmacnianie potencjału naszych spółek komunalnych, czy to wodociągów, czy M P C u, czy spalarni, czy, czy innych spółek z zakresu gospodarki komunalnych zajmujących się gospodarką odpadami, na co też często spółki uzyskują finansowanie zarówno z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, jak i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, żeby wzmacniać swój potencjał iść w stronę też samodzielności energetycznej. No i myślę, że też rozwój naszego klastra energii, czyli miasto plus spółki, które tworzą co chwilę nowe źródła wytwórcze ozowskie i stając się w ten sposób coraz bardziej niezależne energetycznie, czyli też to, co mówił pan prezes, odporne też na jakieś takie niebezpieczne sytuacje, jeżeli doszłoby na przykład do braku dostępu do prądu, to te spółki mają wtedy możliwość wykorzystywania zarówno jeżeli chodzi o system ciepłowniczy, jak i system energetyczny własnych źródeł, mając stabilne ceny, ale też bezpieczeństwo.
Teraz mamy zimę. Skąd w takim razie do mieszkańców Konina idzie to ciepło?
No, ciepło idzie z trzech źródeł tak naprawdę. Tak naprawdę system koniński jest też ewenementem, że tak sto procent ciepła systemowego pochodzi z O Z E. Jest to ciepło zielone, pochodzące z, przede wszystkim z elektrowni, gdzie produkowane jest ciepło z biomasy, z Miejskiego Zakładu Gospodarki Odpadami Komunalnymi, gdzie palimy odpady komunalne i to też jest traktowane jako O Z E. No i trzecie źródło to jest geotermia. Pan prezes będzie miał dzisiaj okazję też zwiedzić instalację naszego M P C U. Niedawno otwarta geotermia, która też jest traktowana jako ciepło ozowskie.
Panie prezesie, a możemy coś o tej transformacji energetycznej, nie wiem, czy Wielkopolski Wschodniej, czy Wielkopolski, czy Konina, to już obojętnie w jakichś liczbach, albo właśnie coś o tym powiedzieć, co jest robione tak a propos z Państwa perspektywy?
Okej, my też ofertę, jaką będziemy dedykować dla samorządów czy dla beneficjentów, będziemy tak formułować, żeby ona była komplementarna i żeby odpowiadała na te potrzeby, które dzisiaj istnieją. Przede wszystkim chcemy jak najwięcej produkować tej energii zielonej, ale ona musi być też odpowiednio akceptowalna na poziomie cenowym dla, dla każdego z nas, tak? Dlatego ważne jest to, żeby też dywersyfikować źródła tej energii. To chodzi też, czy, czy też produkcji, chodzi też o bezpieczeństwo, tak? Czyli tak jak to w polityce rządu czy też państwa jest określone, tym trzonem ma być elektrownia atomowa. Oprócz tego odnawialne źródła energii mogą być to instalacje fotowoltaiczne, ale już do tej, teraz w najbliższym czasie no wyłącznie powinny powstawać instalacje z magazynami energii, po to, żeby też odpowiednio system mógł przyjmować tą energię, którą, która zostanie wyprodukowana. I ta dywersyfikacja jest niezwykle istotna. Jeżeli chodzi o, o potrzeby takie, no to one są pomimo tego, że cały czas stosujemy lepszej jakości oświe- żarówki, oświetlenie tej, tej energii w jednych obszarach zmniejszamy, no to zapotrzebowanie jest coraz większe. Dlatego też to bezpieczeństwo i umiejętność przez operatorów zarządzania jest też Szczególnie istotne i tutaj też duże środki no, są kierowane na rozbudowę infrastruktury, ale też na sposób zarządzania, bo umiejętne zarządzanie energią i, i sterowanie z jakich źródeł, w jakim momencie też ta energia ma być wykorzystywana, jest kluczowe na samą produkcję.
A to ostatnie pytanie w takim razie. Pana stosunek do elektrowni jądrowej, bo powiedział Pan między innymi elektrownia jądrowa. Myślę, że chodziło Panu o tę pierwszą, no ale tutaj Konin walczy o tę drugą wielkoskalową. Co Pan na to, jak to, jak to wygląda z, pań, z pańskiej perspektywy?
Znaczy myślę, że to, to decyzja jako Wielkopolanin, oczywiście kibicuję tutaj Koninowi, ale decyzja jest bardziej złożona i, i myślę musi być podjęta w oparciu o konkretne dane, o analizy i, i wtedy to rozwiązanie ma być najbardziej efektywne, no bo wtedy ono będzie służyło najlepiej i społeczeństwu, i, i, i bezpieczeństwu energetycznemu.